Fryzjer. Praca fryzjera to swego rodzaju sztuka. Nożyczki i grzebień w rękach zawodowca mogą tworzyć piękne kreacje na ludzkich głowach, a zestawy farb potrafią zmienić każdy kolor włosów. Fryzjerstwo wiąże się z ciągłymi wyzwaniami. Pracownicy w salonach fryzjerskich wciąż są stawiani w nowych sytuacjach. Każdy klient pragnie czegoś innego, ma swoje wymagania, a fryzjer musi im sprostać. Wielu fryzjerów specjalizuje się w obsłudze konkretnych klientów. Fryzjer dziecięcy zajmuje się specjalistyczną obsługą najmłodszego i najbardziej wymagającego klienta. Wykonuje strzyżenie na sucho i na mokro, układa włosy w fantastyczne fryzury i stosuje różnorodne zabiegi pielęgnacyjne. W swojej pracy musi się wykazać nie lada cierpliwością. Mamy również fryzjerów męskich, zwanych barberami. Barberzy biegle posługują się nożyczkami i maszynkami do strzyżenia, trymerami, służącymi do profilowania zarostu, czyli wąsów, baków i brody. Kobiety mogą wybrać się do fryzjera damskiego. Poza strzyżeniem, malowaniem i modelowaniem włosów, fryzjerzy oferują różnorodne zabiegi chemiczne, pielęgnacyjne, a nawet masaże skóry głowy. Popularną usługą jest również przedłużanie włosów, dekoloryzacja, czyli usuwanie koloru z włosów, balejaż polegający na tworzeniu pasemek kolorystycznych na włosach, a także fryzury trwałe i nietrwałe.
Fryzjer powinien dokładnie dopytać klienta, czego oczekuje, a potem dostosować się do jego woli. Oczywiście trafiają się również osoby, które nie do końca wiedzą, czego chcą, potrzebują zmiany. Wtedy profesjonalny fryzjer może wykazać się pomysłowością i stworzyć swoje własne arcydzieło na cudzej głowie. Nazywa się to stylizacją. To fryzjer przygotowuje fryzury okolicznościowe, które pozwalają błyszczeć na uroczystościach. To fryzjer dokonuje największych rewolucji na głowach kobiet i mężczyzn. To fryzjer może pomóc komuś poczuć się pięknym. Fryzjer musi stale poszerzać swoją wiedzę, przeglądać czasopisma, brać udział w różnych kursach i warsztatach, poznawać ludzi, którzy pracują w zawodzie dłużej i uczyć się od nich. Fryzjer musi posiadać wiedzę na temat zdrowia skóry głowy, aby móc doradzić klientom w doborze odpowiedniego szamponu, odżywki czy produktu do koloryzacji. Koloryzacja to złożony i często wieloetapowy proces. Fryzjer może używać do malowania włosów różnorodnych środków chemicznych, takich jak farby, rozjaśniacze, pianki, a nawet tonery i szampony koloryzujące. Kiedy chcemy nadać włosom konkretny odcień, często trzeba je najpierw rozjaśnić, a potem pomalować odpowiednią farbą. Preparaty do koloryzacji włosów potrafią sprawić, że włosy staną się bardziej matowe albo błyszczące. Po wizycie w profesjonalnym salonie nie sposób odróżnić, czy kolor jest naturalny. Fryzjer musi biegle posługiwać się grzebieniami do czesania włosów, nożyczkami oraz maszynkami elektrycznymi do ich skracania, a także suszarkami do suszenia włosów.
W salonach fryzjerskich uczniowie szkół ponadpodstawowych uczą się zawodu fryzjera. Pod okiem doświadczonych specjalistów wykonują ćwiczenia i pierwsze fryzury. Zdobywają wiedzę praktyczną i doskonalą się w różnych technikach pracy. Po skończonym strzyżeniu lub koloryzacji fryzjer musi zadbać o porządek na swoim stanowisku pracy. To wiąże się między innymi z zamiataniem oraz myciem podłogi. Każdy, kto chce zostać fryzjerem, musi się tego zawodu nauczyć. Są szkoły, które specjalizują się w uczeniu tego zawodu. Po ukończeniu szkoły podstawowej możesz uczyć się zawodu w szkole dla fryzjerów.